A! Jest! Ale to jest dobre, nie? Rewelacja, naprawdę rewelacja! Wracam do Brukseli. Jeżeli przejdę przez start, otrzymuję czterysta. Nie no, kto wymyślił takie zasady? To jest niesamowite! Yeah! Nie no, czadzior, kurczę, rzucasz tylko kośćmi, się wszystko dzieje. Fenomenalne, fenomenalne! No! Rany boskie. Ty, co się stało? Ty no, śniło mi się, że graliśmy w Eurobiznes i tak się tym zajarałem, że chciałem wszystkie inne gry powyrzucać. Ale to nie był sen! O! Nie, dobra. Koniec z ciężkim żarciem przed spaniem. Żadnych zagryzek na wieczór planszówek. Cześć, z tej strony Amator Planszówek i dzisiaj chciałbym Was zaprosić na recenzję gry Sen. Dzięki uprzejmości wydawnictwa Nasza Księgarnia miałem okazję sprawdzić ten tytuł, który, przyznam Wam się szczerze, bardzo długo mnie omijał, ponieważ kiedy oglądałem materiały na jego temat, to jakoś nie do końca czułem się przekonany, że to jest gra, którą muszę mieć w swojej kolekcji. Ale ja od jakiegoś czasu, jak polecam Wam, gdzie tylko się da, kruki, w które bardzo lubimy grać z żoną, to zawsze pojawiały się komentarze, musisz spróbować też Sen, który wchodzi w skład jednej kolekcji gier razem ze smokami, które też się pojawią na moim kanale. I dobra, doszedłem do wniosku, czemu by nie spróbować. Udało się to przy okazji edycji jubileuszowej gry z okazji stulecia naszej księgarni. I czy ten tytuł złapał mnie za serce, czy jego wykonanie jest faktycznie jego wielką zaletą? Przekonajmy się o tym. Najpierw poopowiadamy sobie o śnie, a następnie przejdziemy do konkursu, który zapowiedziałem Wam w poprzednim moim materiale. No to co? Rozłóżmy sobie grę i zapraszam! No dobra, co my w ogóle robimy w grze Sen? Jak nam mówi sam tytuł, będziemy tu mieli do czynienia z jakimś snem właśnie, a dokładniej każdy z graczy będzie sobie ustalał, ustalał, tworzył własny sen. Sen, w którym musimy mieć jak najmniej kruków. Te kruki znajdują się na kartach. Mamy pięknie ilustrowane karty, na których cyframi oznaczono, ile kruków znajduje się na danej karcie. No i tak zbieramy sobie te nasze sny. W momencie, kiedy ktoś dojdzie do wniosku, że jego sen ma chyba najmniej kruków, no to krzyczy pobudka i wtedy sprawdzamy, czy faktycznie ten jego sen ma ich najmniej. No ale dobra, to, ale to co, inni nie widzą? No właśnie nie widzą. Dlaczego? Ponieważ przygotowując grę, rozkładamy sobie, tasujemy karty najpierw, rozkładamy karty w ten sposób, aby każdy gracz miał przed sobą cztery zakryte kartoniki. Następnie wykładamy sobie talię na środeczek stołu, jedną kartę odkrywamy i proszę, jesteśmy gotowi do rozgrywki. Tak, to jest całe rozłożenie. Tutaj akurat dla trzech osób. Prawda, że szybko? Więc tak, mamy zakryte karty. Co teraz? Zaczynamy zabawę. Każdy gracz wybiera sobie dowolne dwie karty u siebie i podgląda, co tam na nich jest. Trzeba sobie zapamiętać, jakie tu mamy karty, ponieważ musimy poskładać sen o jak najmniejszej ilości kruków. Więc będzie ciężko, bo nie możemy przez całą grę tutaj patrzeć, co mamy. I teraz jak się bawimy? Moja kolej, więc mogę dobrać z odkrytego stosu kartę i podmienić ją z jakąś swoją. To był akurat głupi ruch, ponieważ to była karta z ośmioma krukami, a w talii są karty od zera do dziewięciu kruków, więc staramy się dobierać zawsze jak najniższe, żeby zbijać ten wynik punktowy. Ale tak, pierwszy ruch z odkrytego stosu mogę wziąć wierzchnią kartę, podmienić ze swoim snem. Drugi ruch, mogę wziąć kartę z zakrytego stosu. Teraz myślę, czy chcę ją dołożyć do swojego snu, czy nie. Jeżeli chcę, to dokładam tak jak poprzednio, a starą odkładam na odkryty stos. Jeżeli nie chcę, to tą, którą dobrałem, odkładam na stos. Dziękuję, trzon rozgrywki już znacie. Ale to oczywiście nie koniec, to by było za proste, no bo gdzie? Tylko takie trochę memory rozbudowane? Nie. Mamy jeszcze cztery karty specjalne, karty, które pozwalają nam wykonać pewne konkretne akcje. I tak, jedna karta pozwala nam wziąć dwie karty ze stosu zakrytego. Wy- zagrywamy ją na odkryty stos, dobieramy sobie z zakrytego dwie i jedną wrzucamy do naszego snu, drugą odrzucamy. Jedna karta pozwala nam podejrzeć dowolną kartę na stole, więc możemy czy to u rywala, czy u siebie, cyk, zerknąć sobie, ok.
Jeszcze jedna karta daje nam możliwość przejrzenia odkrytego stosu, wybrania z niego karty i dołożenia do swojego snu. Oczywiście wszystko na zasadzie podmianki, zawsze mamy mieć cztery karty. I ostatnia karta, która nam została, to jest moja ulubiona karta, czyli zamień dwie. Zamień dwie dowolne karty na stole. Mogę wymienić jakąś swoją, gdzie wiem, że mam tutaj na przykład dziewiąteczkę, podmienię ją z jakąś kartą rywala. Albo mogę rywalom zamienić karty, przez co się nam robi straszny bajzel na stole i co za tym idzie, robi się bardzo wesoło. No to co? To jest wszystko, co wiecie, co musicie wiedzieć o rozgrywce. No może jeszcze tylko to, że te karty specjalne można zagrać, wykorzystać ich umiejętność tylko jeżeli dobierzemy je ze stosu zakrytego. Jeżeli dobierzemy je ze stosu odkrytego, to one wtedy działają jak zwyczajne karty. I oczywiście możemy też nie skorzystać z ich umiejętności i zagrać je jako zwyczajne karty. Tak wiem, ale chaos i ten chaos zakończę jeszcze jedną ważną informacją w kontekście tego, co się będzie działo później, czyli karty klepsydry. One mają tutaj zero kruków bądź dziewięć kruków. O co chodzi? W momencie, kiedy ktoś dojdzie do wniosku, że ma w swoim śnie najmniejszą ilość kruków, no to tak jak wspomniałem wcześniej, mówi pobudka. Wtedy wszyscy gracze odkrywają swoje karty, liczą, ile na nich jest kruków i spisują wyniki. A gracz, który robił pobudkę, jeżeli faktycznie miał sen o najniższej ilości kruków, no to super, dostaje równe zero kruków. Jeżeli jednak się pomylił i ktoś miał mniej kruków, no to otrzymuje wtedy tyle kruków, ile ma w śnie, plus pięć karnych kruków. A co z tymi klepsydrami? Te klepsydry, jeżeli w naszym śnie znajduje się nieparzysta ilość klepsydr, to wtedy każda taka karta jest warta dziewięć kruków. Natomiast jeżeli w śnie znajduje się parzysta ilość tychże klepsydr, to wtedy każda jest warta zero. To nam daje dodatkowy element kombinowania przy samej rozgrywce. No dobra, był chaos, ale teraz już naprawdę wiecie wszystko, co musicie wiedzieć o rozgrywce w kruki. No, może poza tym, że gramy tyle rund, aż ktoś dobije do stu punktów, bądź je przekroczy i wtedy kończymy, a zwycięża ten, kto ma najmniej kruków. Tak, to ten chaos. Oczywiście tą granicę stu kruków możecie sobie dowolnie modyfikować, na przykład grać do pięćdziesięciu, do siedemdziesięciu, do stu pięćdziesięciu, w zależności od tego, jak bardzo chcecie rozciągnąć rozgrywkę bądź ją skrócić. No dobra, no to teraz pogadajmy o tych wrażeniach, bo te zasady to mi wyszły masakrycznie. No to wrażenia z gry. Tak jak wam powiedziałem, Sen jest tytułem, który kiedy oglądałem różne materiały na jego temat, nie do końca mnie zainteresował. Znaczy coś gdzieś jakieś tam Budził może minimalne zainteresowanie, ale nie na tyle duże, żebym po tę grę sięgnął. Wydawała się tytułem nie dla mnie, w szczególności ten element a la memory, że muszę zapamiętywać jakieś karty, co ja tu mam. No nie, to tak jak na sucho to usłyszałem, to mi się nie chciało. Będę z wami szczery. Natomiast kiedy już gra do mnie trafiła, no to wow. Zrozumiałem, o co chodziło w tych wszystkich recenzjach, w których się zachwycano, że to jest niesamowita gra. Zrozumiałem, dlaczego co chwilę wy przesyłaliście mi w komentarzach: spróbuj sen, musisz spróbować sen. Na Instagramie to przy-, praktycznie za każdym razem, kiedy wrzucałem coś związanego z krukami, to było, był komentarz przynajmniej jeden: spróbuj sen. Spróbowałem i nie owijając w bawełnę, tak, ta gra mi się naprawdę podoba. Mechanicznie jest po prostu fantastyczna. To kombinowanie, dobra, co ja tu mam? Czy tą kartę teraz zabrać, nie zabrać, oddać rywalom, co? Te emocje, kiedy ja na ślepo podmienię sobie kartę i się okazuje, że haha, mam trójeczkę, nie? Wrzuciłem sobie do snu, obracam, a tam oddałem rywalowi zero i następny gracz bierze to moje zero, nie? To, to... Ta gra wyzwala emocje, ona naprawdę wyzwala emocje. Nie wiemy, jak z tymi klepsydrami będzie. Może nam się uda, może, może trafimy karty podejrzyj, przeanalizujemy sobie. Możemy mieć plan, już wiemy dokładnie, jakie mamy karty w swoim śnie. Już za chwilę chcemy krzyknąć pobudka. Rywal nam robi zamianę. Pyk, pyk, już nie wiemy co gdzie leży. Masakra. To jest fantastyczne. Nie, naprawdę. Ta gra jest bardzo przyjemna. Zasady są banalne. Wytłumaczycie je szybko. Ja wiem, że w segmencie przed chwilą to był chaos jak rany boskie, ale powinniście nawet na podstawie tego chaosu mieć już pogląd na to, jak się gra. I ta rozgrywka jest niezwykle satysfakcjonująca. Grałem w sen zarówno z osobami z mojej y, grupy regularnej, testowej. Wszystkim się podobało. Grałem z osobami, które nie mają do czynienia ze współczesnymi planszówkami na co dzień. Praktycznie w ogóle nie mają. O tym, że takowe istnieją, to wiedzą głównie z tego, że yy, wiedzą, że ja tam coś o nich nagrywam. I też im się podobało. Po prostu gra chyta. I od strony mechanicznej naprawdę gorąco polecam. Jeżeli będziecie mieć okazję, po prostu spróbujcie. Tak wiem, losowość jest masakryczna, ta gra stoi losowością, ale wierz mi, jeżeli jesteś mistrzem strategii, uwielbiasz suche gry, w których każdy najmniejszy ruch zależy od ciebie. Tak wiem, strategie nie są suche. Euraski i inne takie, spoko, nie zlinczujcie mnie w komentarzach. Chodzi mi o to, że jeżeli lubisz panować nad wszystkim, to sen jako filerek będzie doskonały. To jest taka przyjemna Przyjemna rozgrzewka przed, bo tutaj szare komórki faktycznie kombinują nad tym, co gdzie poprzestawiać, co, jak, dlaczego. To jest świetne. To jest serio świetne. No ale dobra, mówię cały czas mechanicznie, mechanicznie, mechanicznie. Jeżeli oglądaliście jakieś recenzje Snu, czy to tego starszego, czy edycji jubileuszowej, to zazwyczaj zaczynają się one od tego, jaka ta gra nie jest piękna. No i tak, ona jest piękna. Serio, popatrzcie na to pudełko z tą złotą rybką. No po prostu fantastyczne. Ona wygląda jak produkt luksusowy. Jest piękna. Zresztą edycja podstawowa też ma bardzo ładne opakowanie, ale nie opak- o opakowaniu mówimy. Chodźmy dalej. Wnętrze pudełka. Ładna, przeźroczysta wypraska z pięknym motywem drzewa i kruków w środku. Wygląda to rewelacyjnie. Teraz tak, to co uwielbiam. Gra, w której mamy notesik, bo musimy sobie zanotować punkty co rundę. I co? Ołówek dodali. Wiecie, jak mnie to wkurza, jak w grach jest coś do notowania. Jeszcze pół biedy, jak to jest tylko do zanotowania punktów, ale miałem już na tym kanale nawet gry, w których były notatniki, trzeba było pisać i to był trzon rozgrywki, a w środku nie było głupiego małego ołówka. Tu jest i to jeszcze taki ładny, pozłacany z logo N K. No coś świetnego, nie? Ale dalej nie o tym chcemy słuchać. Chcemy słuchać o kartach, a te rewelacja. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Zobaczmy, czy to się uda. One są niesamowite. Te wszystkie obrazki. One są piękne. Naprawdę można na nie patrzeć cały czas. Grafiki rewelacyjne. Praktycznie każda z tych kart mogłaby być obrazem na ścianie w domu każdego, kto lubi ładne obrazki. Wiem, żenujące. Ale o co... Czemu, czemu na początku o tym nie wspomniałem? Ponieważ to piękne wykonanie jest zarówno moim zdaniem wielką zaletą tej gry, bo jest cudowna, ale też jej sporym minusem. Dlaczego? Z tego co kojarzę ze zdjęć, to podstawowy sen ma na kartach zwyczajnie nadrukowane cyfry i kruki, i ilości kruków. I to jest spoko rozwiązanie. One po prostu są nadrukowane i tyle. Natomiast tutaj mamy zmienione grafiki względem wersji podstawowej i mamy też piękne jubileuszowe złote cyfry. Złote cyfry i złote kruki. I po pierwsze, te złote cyferki Od nich się odbija światło. I w niektórych sytuacjach, jak się zarzuci kartę, póki się nie nauczymy obrazków, no to nam się tu mogą zlewać. To jest trochę irytujące na początku, potem się tego nauczymy. Karty specjalne, które mają na sobie napisy. O, tu mam nawet takie dwie, nie wiem, czy to będziecie widzieć. Te napisy są zrobione taką czcionką, że jest to również ciężko zauważalne, jak je wy- wyłożymy. I na początku, nim się nauczymy obrazków, to też może być irytujące. Natomiast to, co Wam chciałem powiedzieć, że jest faktycznym minusem tego wykonania kart. Nie wiem, czy to będziecie chcieli słuchać, bo to może Wam zepsuć rozgrywkę. Jak co, to sobie przewincie z dwie minuty. Gotowe? Dobra. Te cyfry i kruki tutaj są wprasowane. One są wprasowane w kartę i pomalowane na złoto. Co to oznacza? Kiedy obrócimy kartę, to są cienkie kartoniki. Na części kart te cyfry przebijają. One przebijają, nie widać tego zawsze, ale jeżeli odpowiednio światło padnie na niektóre karty, problem zauważyliśmy głównie przy zero, jeden, trzy i pięć bodajże, to to naprawdę widać. Kiedy leżą karty na stole, to w niektórych przypadkach da się dostrzec, co my tam mamy. I to niestety, jeżeli ktoś zauważy, a jest nieuczciwym graczem, to może to wykorzystywać. Jak jest uczciwy, to się przesiądzie tak, żeby jednak tego nie widzieć. Natomiast jak to wychwyciliśmy, pierwsza rozgrywka, sen, siedzimy, gramy, a moja żona siedzi się chichra jak głupia, jak jakaś postać z kreskówki. <laughs> Co ci jest? Później wam powiem. <laughs> Skończyliśmy grać, rozłożyła nas na łopatki, wpiernicz niesamowity i co? I mówi, że prawie cały czas widziała karty, które ma przed sobą. Tak akurat światło padało, że po prostu przebijały te wytłoczki. Inny przykład, grałem ze znajomymi. Gramy sobie, bawimy się i tak sobie myślę, a dobra, zobaczę, tu u nich jeszcze nie grałem. Jak to światło pada, patrzę u siebie, nie widzę nic, żeby przebijało. Luzik, na co? Kolega Mateusz, pozdrawiam. Co robisz? A, tylko tak muszę coś sprawdzić do recenzji. A się zaczyna się, <laughs> co, patrzysz, czy też ci karty przebijają? A właśnie, no i co? To jest problem. Problem, który no nie jest może jakiś super wielki, ale mimo wszystko przy grze, w której y, tajność kart jest kluczowym elementem, może to całkowicie zepsuć zabawę. Jak traficie na gracza, który jest Takim bufonem za przeproszeniem to was będzie cały czas ciorał, kurde, bo będzie podglądał karty. Mimo że tego nawet nie zauważymy, więc miejcie to na uwadze. I drogi wydawco, ta gra jest piękna, ale jakbyście kiedyś robili edycję jubileuszową innej, na przykład smoków, to tylko nadrukujcie te cyferki, <laughs> nie wprasowujcie ich, albo zastosujcie pięć razy grubsze karty. Dobra, to, to chyba wszystko, co musicie wiedzieć o śnie, o tym, jakie są moje wrażenia. Ta gra mi się naprawdę bardzo podobała i tak jak mówię, mechanicznie rewelacja. Polecam każdemu zagrać. Spróbujcie, jeżeli nie mieliście okazji, spróbujcie. W opisie wrzucę wam tradycyjnie linki do Ceneo, sprawdzicie sobie, po ile ta gra krąży. Za jakiś czas porównam ją także ze smokami. Taki miałem plan. Generalnie od razu miał się pojawić materiał porównujący sen i smoki, ale ze względu na dzisiejszy konkurs doszedłem do wniosku, że pomówię wam tylko o śnie. No i chciałem się wam pochwalić tym, że znalazłem tego bubla w wykonaniu. Dajcie znać w komentarzach, czy wasz egzemplarz snu, jeżeli posiadacie, też ma taki problem. Czy to akurat mi się trafiły takie karty. Jestem tego strasznie ciekaw i to pomoże też innym. No dobra, czyli wszystko jasne. Przejdźmy sobie do finałowego segmentu, czyli obiecanego konkursu. Zapraszam. No i skoro już wszystko wiecie o śnie, to pora przejść do innego konkursu. Konkursu, którego partnerem jest wydawnictwo Nasza Księgarnia i to ono y, zafundowało nagrodę w tej zabawie, którą rozpoczniemy za chwilkę. A nagrodą jest gra Draftozaur. Dlaczego właśnie Draftozaur? Y, tu powinienem trzymać pudełko, ale pokażę wam tylko zdjęcie y, okładki, <laughs> gdyż Draftozauru jeszcze nie mam, acz planuję mieć. A z jakiej okazji konkurs właśnie z Draftozaurem do wygrania? Z tejże okazji, że ta gra została wybrana najlepszą grą dla dzieci roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I właśnie dlatego wydawnictwo Nasza Księgarnia zdecydowało się zafundować nagrody dla planszówkowiczów, między innymi dla moich widzów, czyli dla Was. Co będziemy robić w konkursie? Jakie są jego zasady? Zasady są bardzo proste. Tu, tutaj sobie tasuję karty z gry Sen. Tutaj zaraz wyłożę dziesięć kart, a waszym zadaniem będzie odgadnięcie sumy kruków, jakie znajdują się na tych dziesięciu kartach. Dlaczego dziesięć, a nie cztery jak w grze? Ano dlatego, żeby było trudniej, bo czemu nie? Eee...
Pierwsza osoba, która trafi dokładną liczbę kruków, wygra i otrzyma od naszej księgarni egzemplarz Draftozaura. Jeżeli żadna osoba nie odgadnie ilości kruków, jakie się znajdą na tych kartach, to nagrodę zdobędzie osoba, która była najbliżej. Dodam, że o zwycięstwie decyduje kolejność komentarzy, komentarzy, których nie możecie edytować. Tutaj też prosiłbym Was, żebyście komentarze konkursowe wpisywali po prostu samą sumę kruków, jaka waszym zdaniem jest na kartach. Natomiast jeżeli chcecie pokomentować samą grę i to, co się działo w odcinku, to zastosujcie kolejny oddzielny komentarz. Po prostu tak będzie mi łatwiej sprawdzić wyniki. Odpowiedzi zbieram do najbliższej soboty do godziny piętnastej, czyli do jedenastego grudnia do godziny piętnastej. Dlaczego tak? A dlatego, żebym mógł Wam w niedzielnym filmie zdradzić zwycięzcę oraz to, ile kruków znajduje się na tych kartach. Dobra. Powiedzmy, że jest przetasowany, jak widzicie, cały czas mieszam. Zresztą nad konkursem czuwa swoim czujnym okiem Komisja Gier i Zakładów.
Dzień dobry, dzień dobry, tak, tak. <clears throat> Tak, wszystko gra.
Dzień dobry, dzień dobry. No, tak, wszystko gra, wszystko gra. Doberek. W takim razie wyłóżmy karty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesiątą damy tutaj. A co? Mamy dziesięć kart. Ja za chwilkę nakręcę, jak je odwracam. Komisja oczywiście czuwa. I w kolejnym filmiku w niedzielę rano przekonacie się, kto wygrał, jaka jest suma kruków, kto zwyciężył. I jeszcze jedno. Karty klepsydr, jeżeli się pojawią, traktujemy tak jak w grze, a to oznacza, że jeżeli będzie nieparzysta ilość kart klepsydr, każda z nich jest warta dziewięć kruków. Jeżeli będzie parzysta ilość klepsydr, każda z tych kart to zero. Dobra, ja za momencik obracam, sumuję i w niedzielę macie wyniki konkursu, a wy komentujcie, wrzucajcie, ile tu łącznie będzie kruków. Dobra, to w zasadzie tyle ode mnie. Dziękuję, że ze mną byliście, dziękuję, że to obejrzeliście. Jeżeli wam się podobało, będę wdzięczny za łapkę w górę i za zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robiliście. Tutaj nadmienię w kwestii konkursu jeszcze, że nie, subskrypcja nie jest konieczna. Jeżeli chcecie subskrybować mój kanał, to róbcie to dlatego, że podobają wam się moje materiały, a nie dlatego, że wam rozdaję jakieś gry. E, nadmienię też, że komentarzy konkursowych nie mogą wrzucać członkowie mojej rodziny. No sorry, nawet jak skomentujecie i nawet jak traficie, to i tak gry nie dostaniecie, ponieważ moja familia udziału w konkursie nie bierze. Chyba już wszystko jasne. To mój pierwszy ko- konkurs, więc wiecie, no chaos, chaos, jeszcze raz chaos, zresztą każdy mój film to jest chaos, więc tym mocnym akcentem zakończmy. Dzięki, cześć!